Towarowy do Dębicy. Proszę. Wjazd podany.
No chyba cię ocipiał, no. Towarowy do Dębicy puszcza. Halo, ja mam priorytet. Halo, ja ludzi wiozę, nie kurde kontenery z Chin. Mater Dio, no przecież to... Co tam za dyżurny siedzi? Jak można priorytetowo puszczać towara? Towar niech se stoi 6 godzin, kurde, aż szcza po, nie wiem, po krzakach. Jak wyjazd, no weź wszystkich popuszczaj. Powiedz jeszcze, że kibla puścisz przede mną. To chyba ci w tą dyżurkę kamieniami porzucam. Tak, kamyki powodują skakanie. Zeprawy bardzo lubi kamyki. Zeprawy, kierowca autobusu z piekła rodem. <laughs> Jakby to Agnieszka określiła. Nie? Ja czuję, że ja tu mogę utonąć. Ui! No, mówiłem. Mówiłem, że tutaj mogą się dziać cuda niewidy, ale spoko. O, nie, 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 nie. Ja pierniczę. Jeszcze stocz się na dół. Ożeż, kurczę. O nie! <laughs> O się. O, to było dobre. To było mocne. <laughs> Z tego można zrobić kolejną cutscenkę, wiadomo, do tego. Jak to było? O, sięgnął. Nie, tu trzeba na pełny lód wjechać. Nie! Aaaa! Nie, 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 nie! <laughs> Jest, mam tę moc, mam tę moc.
Tę moc, mam tę moc.
Nie, nie mam opcji. <laughs> Nie, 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 nie. No kurde. Chyba już mi przestaje iść tak, jak powinno. Żebyś nie robił takich rzeczy. No i po zawodach. Poszedł na dno. Zaraz mi zgasi. A nie, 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 nie. No to już jest po temacie. Delikatnie zjechać i wtoczyć się tutaj tą szczeliną. Ale boję się, że to się skończy wywrotką.
A few moments later.
No i kapa. No prawie. Nie, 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 nie. Skręcaj, skręcaj, skręcaj. Kuźwa, bo zaraz będzie gleba. Ja tego nie widzę. No nie mówcie, że ja ładunek stracę. Ja pierniczę. No nie, no ja idę do domu. Trzeba to tak z głową ustawić pojazd, żeby go nie wywrócić. Wykrakała, no ja pierniczę. Aga, masz, masz kraku jeden, masz kraku. Naciesz się tym widokiem. Gratulacje.